Dobry dzień, wieczór.
Siema mordy.
<clears throat> Wróciliśmy, wracamy teraz ze studia.
Tak, bo Kretu jest idiotą i...
Usunąłem tamtą piosenkę, która miała być na kanale 2 dni temu.
Dokładnie.
Czy tam, nie, 2 dni? Chuj, jeden, 2 dni temu.
No, dwa. Dwa mordy.
I teraz poszliśmy ją nagrać. Nagraliśmy jeszcze teledysk do nowej nuty. I napisaliśmy tekst.
Tak.
I wokal będziemy nagrywać jutro.
Tak. Wokalu nie ma jeszcze.
Jutro będzie wokal.
Tak. I za jakiś czas padnie nowa piosenka.
Ta, i to zarąbista, jeszcze lepsza niż ta, która ma być teraz.
Tak.
Tutaj mamy bramę
Oksenfurską. Ty on się rusza wody!
brandenburską. <laughs> Pięknie spenetrowałeś bramę. Dobra, co by
No, brama uszkodzona.
uszkodził bramę.
Chodź mordy, tak się widać.
<laughs> Teraz nie będziemy wiedzieli, jak tutaj trafić. Z tego vloga będziemy sobie musieli mapę odtworzyć.
Wejdziemy dupą. Tak. No to mordy, my się żegnamy do kolejnego tutaj.
Tak.
To jest ogólnie vlog taki, żeby was przeprosić, że tu później tak, przepraszamy.
Tak, przepraszamy, że zjebałem.
Ktoś... Siema, cześć pompa.
Elo, cześć, pompa.